Ojcowie strzegą swoich córek. Witam. No dzisiaj powiem Ci o tym, że no, gdy będziesz się tam spotykał z dziewczyną, no i dojdzie gdzieś tam do tego poznania rodziny dziewczyny, no i jeśli trafisz na normalną dziewczynę z normalnej rodziny, gdzie jest ojciec, matka, nie jest to dziewczyna z patologii dysfunkcyjnej i tak dalej, no to no, przez dłuższy okres, no ten ojciec no, będzie miał do ciebie taki, jakby to powiedzieć, dystans, rozumiesz? Będzie miał do ciebie taki dystans, no i powiem ci, nie powinieneś się tym, jakby to powiedzieć, zniechęcać, nie powinieneś się tym martwić, bo jest to normalna, jakby to powiedzieć, no reakcja. No ojciec, jakby nie patrzeć, jest w tym domu samcem, rozumiesz? Jest tym samcem, ty przychodzisz, już nieważne ile masz lat i tak dalej, jaki masz status i tak dalej, ojciec, no jest tutaj liderem, rozumiesz? I on musi ci tutaj, jakby to powiedzieć, pokazać, że ma cię na oku, rozumiesz? Ma ciebie na oku. On musi trzymać taką swoją wysoką pozycję, żebyś też w pewnym sensie czuł do niego dystans, żebyś czuł do niego respekt i żebyś po prostu bał się, no, zrobić coś złego jego córce, rozumiesz? Że po prostu on, no nie będzie taki do ciebie milusiński, hej, cześć, siemanko, what's up, no nie, i tu przywitacie się, jakieś tutaj wasze świkuśne przywitanie, tyk, tyk, tyk i tak, tak, elo, bro i tak dalej, no nie. No nie, no powiem ci, <laughs> no oj, tak nie będzie, nie. Mm-mm. Przynajmniej nie przez jakieś pół roku albo rok, albo więcej, no nie. No ojcowie, jeśli jeszcze masz taką super hot rakietę, oj, oj, powiem ci, no wiesz, będzie dla ciebie taki, jakby to powiedzieć, w porządku, wiesz co chodzi, taki dzień dobry, mm, witam, on zapyta, co tam u ciebie, jak tam wszystko dobrze, tak, tak, no nie, i, i gdzieś tam uciekasz na górę <laughs> z córą i tak dalej. <clears throat> I po prostu jest to normalne, wiesz, no on, jakby to jest instynkt mu się odpala, wiesz, no wyobraź sobie, że masz córkę, no nie, wyobraź sobie, że masz córkę, przychodzi jakiś ziomek, no nie, to po prostu, no musisz mu pokazać, jakby to powiedzieć, musisz mieć taką postawę, Respek- respekcyjną, żeby po prostu, no, nie wszedł na głowę, no nie? No to jest ta właśnie hierarchia, no nie? No, że on tutaj jest samcem, wbijasz gdzieś tam e, do niego do domu, no nie? To jest jego, jakby to powiedzieć, grota, jego stado, no nie? Więc jakby to powiedzieć, on ci też, no nie da, jakby to powiedzieć, tutaj, <clears throat> nie da tutaj, jakby to powiedzieć, no ci się, tak jakby to powiedzieć, luźno poruszać, no nie? Naprawdę. I zazwyczaj jest tak, że matki, no matki, ja to matki, jakie by matki nie było, były, no to z matkami ja zawsze gdzieś tam, dzień dobry, jestem lubiany, no nie? Gdzieś tam, no dla matek jestem taki fajny, no nie? Jest okej, no nie, uśmiech gdzieś tam, ale no zazwyczaj, no ojcowie, no niby jest okej, jest tak okej, ale ja czuję zawsze, czuję ten bicz z tyłu, no nie? Czuję naprawdę i zazwyczaj, no jakby to powiedzieć, czasem dziewczyna, no widzi po mnie, <laughs> że, e, że po prostu, no, że mam, nie jestem taki w pełni wyluzowany, no nie? No i teraz gdzieś tam, no mam już taką stałą dziewczynę już od dłuższego czasu, no i tam jest ojciec, no nie? No i te, ten ojciec, no jakby to powiedzieć, no widać po nim, no nie, że nie chce oddać córki. Nie, przychodzę tam, no jest taki w porządku, w porządku, dzień dobry, dzień dobry, no nie, i tak dalej. Jeszcze nie miałem jakiejś tam bliższej e, rozmowy z, zero-jedynkowej, sa, solo, sami, no nie. Ale no czuję respekt, no nie, czuję od niego taki mega respekt, no nie. I ja nawet to mówię tej panience, że po prostu jakby to powiedzieć, no nie chcę się narzucać, nigdy jestem taki pokorny, no nie, jak coś trzeba, to pomogę i tak dalej, i tak dalej, ale no mówię, no jakby to powiedzieć, nigdy jeszcze się jakoś tak, nie wiem, nie zaprzyjaźniłem super z, z ojcem dziewczyny, no nie, naprawdę. Jednak ojcowie, no mówię, z matkami zawsze, kurde, jakoś tak fajnie, no nie, naprawdę. Z matkami zawsze, nawet jak była jakaś super e, niedobra, wredna matka dla tej dziewczyny, to jakoś dla mnie, tak jakby to powiedzieć, no ten uśmiech, no nie, i tak dalej. To samo widać, że jak przychodzę, no nie, to już ta matka gdzieś tam odwalona na bóstwo i tak dalej, i tak dalej, no nie. No ojcowie, no mówię, ja się troszkę boję zawsze tych ojców, naprawdę. Naprawdę się boję, no nie.
No nigdy się tam do niczego gdzieś tam nic, nic gdzieś tam się nie stało, no nie? No ale widać, no nie? Raz po prostu spotykałem się bardzo długo z taką, to była moja pierwsza dziewczyna w życiu, w życiu, taki związek. I ona miała ojca, ale taki koksu. <laughs> Długo się z nią spotykałem, niby wiecie o co chodzi, niby było okej, no nie, ale koksu jak się na mnie <laughs> popatrzył, no nie, tak, no to mówię, no taki zawsze dystans był, ale jakoś tak no, no czasem pogadaliśmy, no nie, ale no mówię, nigdy, no i czułem zawsze, no ja to widać, no to zawsze widzę, zawsze widzę, zawsze naprawdę widzę, że no po prostu ten ojciec, no ciężko to opisać, to trzeba naprawdę gdzieś tam przeżyć to. Zazwyczaj, no dużo też dziewczyn, jakby to powiedzieć, no poznawałem z, z rodzin dysfunkcyjnych, czyli tylko sama matka była i tak dalej, no to zawsze taki luzik był, no nie, luzik, spoko było, no ale no jeśli się szuka gdzieś tam dziewczyny na całe życie, no to trzeba jednak uderzać, no w takie dziewczyny, gdzie no jest normalna rodzina, ojciec, matka, no nie, no bo wtedy jest największe prawdopodobieństwo, że no, że po prostu <clears throat> no, że ta dziewczyna gdzieś tam nie pójdzie, nie, nie, zazwyczaj no córka będzie powielała schemat no z domu, no nie, czyli jeśli gdzieś tam no jest ojciec, matka, no to ona też gdzieś tam no będzie się wobec mnie inaczej zachowywała, gdzieś tam no też będzie dbała bardziej i tak dalej, i tak dalej, więc jest dużo łatwiej stworzyć super związek na całe życie, gdy dziewczyna jest z rodziny normalnej, gdzie jest ojciec, matka, babcia, dziadek, no nie razem i tak dalej, to wtedy naprawdę e, ona, no mówię, no łatwiej jest to, no nie, naprawdę. Dlatego, no mówię, no najważniejsze jest to, żebyś gdzieś tam nie cwaniakował, wiesz, żebyś gdzieś tam nie pokazywał takiego wyższości, no bo najgorsze, co mo- mógł, bo mogłoby się stać, to żeby między wami doszło do jakiejś spiny, rozumiesz? Między wami, między wami, tobą i ojcem doszło do jakiejkolwiek spiny. No ty musisz być taki pokorny, ojciec cię woła, chodź tutaj, idziesz, no nie, weź tutaj, wynieś te śmieci, no, no musisz pójść, no nie, no nie może być tak, że a dlaczego ja mam wyrzucać, no nie, ojciec powie, chodź tutaj, zmieniam koło w aucie, chodź, umiesz zmieniać, jasne, no nie, to pomogę, no nie, i tak dalej, musisz tak być, no nie, tutaj ojciec kosi trawę, chodź tutaj, będziesz zbierał grabkami czy coś, no nie, dobrze, jasne, nie ma problemu, więc naprawdę, no Tutaj jest samiec, wiesz? To jest samiec, no nie? On jest, jakby to powiedzieć, ponad tobą. I chcesz czy nie chcesz, zawsze tak będzie. Nawet jakbyś miał miliard do-, dolarów, a on byłby gdzieś tam, no, ze wsi, no to on tutaj jest y, samcem tego stada i ty przychodzisz na jego teren, rozumiesz? Przychodzisz na jego teren, więc no, jakby to powiedzieć, no musisz się dostosować, rozumiesz? Musisz się dostosować, no może dojść do jakiejś tam rozmowy, zazwyczaj no, powiem ci tak, no, jeśli dziewczyna zawsze cię będzie broniła, wiesz? Dziewczyna zawsze cię gdzieś tam będzie broniła. Nawet jeśli gdzieś tam ojciec cię nie polubi, to on nie ma i tak nic do gadania, bo dziewczyna tutaj decyduje. Zazwyczaj jak wjeżdżasz do, do dziewczyny do domu, no to oni już, jakby to powiedzieć, w pewnym sensie, no chcą czy nie chcąc, muszą ci zaufać, no bo dziewczyna ciebie wybrała i oni chcą jak najlepiej dla swojej dziewczyny, więc jeśli widzą, że jesteś w porządku i tak dalej, i tak dalej, no to po prostu ona ich udobrucha, ona pójdzie, pogada z ojcem, no przecież on jest w porządku, nie bądź dla niego taki niemiły, nie bądź dla niego, dla niego taki wredny, bo może być tak, że ojciec będzie dla ciebie taki, yy, chodź tutaj, no nie, weź skoś trawę, chodź tutaj, zrób to i ty, no wiesz, no, no nie, nie, nie powiesz nie, no nie, bo dojdzie do spiny i czasem może przyjść dziewczyna, ej, no ale nie, nie wykorzystuj go tak i tak dalej, i tak dalej, ona go ochrzani, no nie, i tak dalej i zabierze ciebie, no nie, no są też takie sytuacje, no nie, że ojcowie tak jakby, no, mm, chcą, mówię, chcą trochę e, pogwiazdorzyć, no nie, no i naprawdę, no, musisz się tutaj gdzieś tam dostosować, wiesz, i też nie ma co gwiazdorzyć, że masz więcej pieniędzy, że coś tam, no nie, no nie. Tutaj on jest samcem alfa. Nawet jeśli jesteś imperatorem, nie ma to znaczenia. Przyszedłeś do niego na podwórko i musisz się dostosować. I po prostu nieważne, czy słoma mu wystaje z butów, a ty przykładowo jesteś jakimś tam profesorem, czy doktorem, czy masz bardzo wysokie stanowisko, nieważne, on tutaj jest no samcem i ty po prostu jesteś pod nim, rozumiesz? Jesteś pod nim i nie możesz gdzieś tam się z nim kłócić, no bo zazwyczaj jeśli wy się nie polubicie, no to będą problemy, wiesz? Będą problemy i tak dalej, e, no bo później nie będzie, jak będzie tak sztywno, wiesz? Będzie tak dziwnie, bo przykładowo przyjdziesz, on będzie taki, no nie za bardzo do ciebie i to będzie też psuło tą atmosferę, przyjdą jakieś święta, wiesz o co chodzi, więc e, tak naprawdę Więc tak naprawdę no, nie ma to sensu, nie? Może ojciec był też jakimś tam uwodzicielem, podrywaczem, no to może po tobie widzieć, no nie, że ty po prostu masz tam duży przebieg i to też gdzieś tam może go, jakby to powiedzieć, troszkę denerwować, irytować, no nie? E, no bo dla niego córka jest najważniejsza. Mm, wiadomo, czasem po prostu może mu coś nie pasować, no ale jeśli widzi, że dziewczyna jest szczęśliwa i tak dalej, i tak dalej, no to po prostu zaakceptuje to. No ja, ja, ja na przykład mam teraz mega hardcore, no bo ja spotykałem się z dziewczyną prawie no rok czasu, no i zostawiłem tą dziewczynę i poznałem tych rodziców i później ją zostawiłem, no i później no zeszliśmy się znowu i teraz jesteśmy razem, no, no to ten ojciec jest na mnie taki, w pewnym słowa znaczeniu jest na mnie mega cięty, no nie? Więc ja mam taki hardcore naprawdę, ale po prostu ona mnie broni, no nie? Ona mnie broni, zresztą to ona mnie zostawiła, nie ja ją, e, więc po prostu jakby to powiedzieć, no ten ojciec, no jest, jest w porządku, no nie? Ale jakby to powiedzieć, no ma w sobie ten żal, no nie? Ma w sobie ten żal i po prostu naprawdę nikt normalny, <laughs> nikt normalny by po prostu tak, no pewnie już by wydygał, w porty by narobił, by już nie przyszedł, no ale ja po prostu, no jakby to jest drugi raz, no nie? Drugi raz gdzieś tam, no spotykam się z tą samą gdzieś tam dziewczyną i no jeszcze ojciec jest taki naprawdę, no jest okej, do widzenia, dzień dobry, no nie, jestem taki w porządku, ale on, jak, jakby to powiedzieć, no ma, ma ten taki, no dystans do mnie, no nie, ma dystans do mnie i po prostu, no ja mam do niego szacunek, bo muszę mieć do niego szacunek, to jest zawsze podstawowy gdzieś tam fundament, gdzie, żebyś miał zawsze szacunek do jej ojca, nieważne czy jest rolnikiem, czy jest gdzieś tam śmietnikarzem, czy jest tam profesorem, czy po prostu jest graczem, czy jest jakimś tam youtuberem, czy po prostu ma jakąś firmę, no musisz mieć do niego szacunek, rozumiesz? Musisz mieć do, do niego szacunek i nie możesz być taki, pokazywać się o, o takiej wyższości, wiesz, bo i tak prędzej czy później przyjdzie moment, w którym no wyjdziecie gdzieś tam sami, pogadacie i tak dalej, i tak dalej i po prostu No nie trafiłem nigdy na coś takiego, że ojciec ci może coś tam powiedzieć, podsumować, że ci się zrobi coś złego. No, no nie powie, bo zazwyczaj no, no ja akurat nie doświadczyłem takiej sytuacji, no ale no też nie będzie chciał, jakby to powiedzieć, psuć wszystkiego, wiecie o co chodzi. Zostało nawet nagrane o tym masa filmów, wiecie o co chodzi, jakieś tam filmy romantyczne czy komedie, że gdzieś tam przychodzi <laughs> e, chłopak do dziewczyny, no i ci ojcowie właśnie, to jest taka specyficzna postawa, to jest taka specyficzna postawa, taka poważna, taki dystans, taka obrona terytorium, no nie? Więc to jest po prostu normalne, no nie? To jest taka normalna między wami, można powiedzieć, że jest taka zawsze i, <laughs> iskra, no nie? I tak, no bo zabierasz jej córkę, zabierasz gdzieś tam e, jemu córkę, no nie? I tak dalej. On wie, że ją gdzieś tam ostro posuwasz <laughs> i tak dalej. No i po prostu no mu się to może nie podobać, no nie? No to, co on ma w głowie, to wiadomo, to jest jego, no ale no najprawdopodobniej każdy z nas to zrozumie, gdy będzie miał córkę i po prostu przyjdzie jakiś <laughs> gościu, który po prostu nie pasuje, nie pasuje do tego, do tego obrazka, do tej wizji, którą gdzieś tam każdy z nas by sobie gdzieś tam zaplanował, bo super fajna dziewczyna, a tu przychodzi jakiś taki, no powiedzmy to sobie, no nie wpasowywuje się w standardy tego gdzieś tam domu, no i po prostu i nic nie możesz zrobić, nic nie możesz zrobić, musisz zaakceptować, no nie? Więc po prostu tak to już będzie, no nie? Dlatego no mówię, najważniejsze jest to, żebyś po prostu okazywał zawsze gdzieś tam jej ojcu szacunek, rozumiesz? To jest najważniejsze. No i żebyś gdzieś tam e, nie był taki zarozumiały, wiesz? Nie był taki zarozumiały. Są e, ziomki, goście, którzy gdzieś tam przychodzą do ojców, do teściów, <laughs> gdzieś tam piją, no nie? I gdzieś tam super ziomki i tak dalej. Jest różnie, rozumiesz? Jest różnie. Ja ogólnie jestem niepijący, więc ja, ja, ja po prostu w takie towarzystwo gdzieś tam no nie wchodzę, no nie. E, może to być gdzieś tam złe dla tej osoby, bo ojciec chciałby się na przykład napić, no ale ja na przykład nie piję, naprawdę. Może kiedyś, no nie, raz jakiś tam tego, ale zazwyczaj no nie chcę. No i po prostu jestem zawsze taki, jakby to powiedzieć, no nie robię czegoś, no czego nie chcę, no nie. No po prostu, no.
Dlatego, no mówię, najważniejsze jest to, żebyś okazał szacunek i tak naprawdę i tak naprawdę szanował. No bo znam też takie sytuacje, gdzie no spotkałem się z dziewczyną, spotkałem się z dziewczyną i ona miała koleżankę, najlepszą taką przyjaciółkę, no i po prostu jej chłopak normalnie z tym, z tym ojcem razem pracowali, no nie? Razem pracowali, no i takie byli ziomki. No i później ona gdzieś tam z nim, nie tego, z tym chłopakiem się rozstała czy coś, a ten chłopak dalej z tym ojcem gdzieś tam razem pracowali, takie kumple, ziomki i tak dalej. Więc widzicie, jest różnie, no nie? Jest różnie, no. Nie uważam się za takiego, który by wyglądał jak jakiś po prostu sebik z ulicy, ale może sprawiam takie wrażenie. No ale no mówię, ojcowie gdzieś tam zawsze, jakby to powiedzieć, no nie miałem czegoś takiego, że przychodzę do dziewczyny, siemaneczko, lubię cię, no nie miałem tak nigdy. Raz miałem taką sytuację, że byłem z dziewczyną na Wigilii u jej gdzieś tam cioci, tam był jej ojciec i jego brat, no nie? I ten, <laughs> ten jego brat ojca, taki no w podobnym wieku byli. I tak fajnie napił się i tam, no słuchaj, ale jak jej coś zrobisz, to nie? Ale jej coś zrobisz, to po prostu będziesz miał ze mną do czynienia. Naprawdę mnie tak straszył, no nie? Nie lubiał mnie. Nie lubiał mnie i no, pomimo tego, że gdzieś tam później e, w jakiś tam sposób się zaprzyjaźniliśmy, no bo później gdzieś tam był jakiś grill, to dzień dobry, coś tamtego. Zawsze mam szacunek, zawsze mam szacunek do ojców, do rodziny, naprawdę nigdy nic złego gdzieś tam no nie powiem, no ale jak ktoś mnie na przykład obraża, no nie, miałem taką sytuację, że ktoś sobie pozwala, no to zazwyczaj no trzymam dystans, ale nie schodzę na ten sam poziom, żeby nie będę obrażał, tylko po prostu nie rozmawiam, no nie, nie rozmawiam i na przykład mówię później dziewczynie, no jest niemiły dla mnie, no nie, czasem mówię, żeby mu coś powiedziała, no nie, i tak dalej, no i wtedy jakby to powiedzieć, e, skubię go od drugiej strony, że na przykład jego żona sama powie, weź się uspokój, no nie, zachowuj się, chłopak jest w porządku, o co ci chodzi, no nie, i tak dalej. I czasem było tak, że później no ten pan, no nie, po prostu jakby to powiedzieć, no Zachował się normalnie, no nie? Naprawdę, zachował się normalnie i było okej, rozumiecie? Było okej, nigdy naprawdę mm, nie robiłem, nigdy naprawdę nie robiłem jakichś dymów. Zawsze szacunek, naprawdę. I nawet jeśli ktoś mnie by nie szanował, bo nigdy nie było tak, że ktoś gdzieś tam coś jakby to jest złego z, mi zrobił, no nie? No to i tak zawsze ode mnie otrzymuje szacunek ze względu na to, że spotykam się z tą dziewczyną, no nie? Naprawdę, bo rodziny są różne. Czasem jest tak, że no w dziewczynie na przykład no ojciec może być jakimś pijakiem i tak dalej, i tak dalej, no nie? Więc jakby to powiedzieć, zawsze mam ten szacunek, no nie? I nigdy nie wdaję się w jakieś tam zadymy. Jeśli ktoś gdzieś tam mnie tego, to się nie odzywam, no nie? Rozumiem, rozumiem i tak dalej. E, po prostu, no, trzymam szacunek, no nie? Dzięki temu, no, te dziewczyny, jakby to powiedzieć, no, też widzą, jak ja się zachowuję gdzieś tam w towarzystwie jej rodziny, czy co, i to, jakby to powiedzieć, ja nie mam wtedy sobie nic do zarzucenia, wiesz? Ja nie mam sobie nic do zarzucenia. Ja po prostu, jakby to powiedzieć, czasem było tak, że się potrafiłem rozstać z dziewczyną i jeszcze gdzieś tam do jej babci, babcia jej dzwoniła, czy przyjadę, bo zrobiła ciacho tego i tak dalej. Jej wujo do, niej, do mnie dzwonił, tam się pytał e, o coś, no nie, czy coś tam mu załatwię i tak dalej. I nie było z tym problemów, no i naprawdę. Mm, więc jakby to powiedzieć, z mojej strony zawsze jest gdzieś tam no, ten szacunek, nawet jak zobaczę, choć moje dziewczyny gdzieś tam zawsze były z różnych miast, no nie, to ciężko mi jest, ale jakbym na przykład zobaczył kogoś, to bym powiedział dzień dobry i tak dalej, więc yy, mówię, najważniejsze jest to, żebyś po prostu trzymał szacunek, no nie, bo jak czasem słyszę, że mm, no mam takiego kolegę, który gdzieś tam z dziewczyny ojcem to mają kosę, no nie, no i to jest chore, no nie, to jest naprawdę chore, że po prostu się nienawidzą i tak dalej, no, no, i, no i po co coś takiego, no nie, przez to w ogóle ona jak jedzie do ojca, to jedzie bez niego i tak dalej, bo on gdzieś tam, no, więc tak naprawdę nie ma w tym nic dobrego, bo to no, jest takie bez sensu, nie, zawsze mówię, trzeba, zawsze trzeba po prostu z drugim człowiekiem, no, no tak z szacunkiem, no nie, nawet jeśli nie wiadomo jak tam jest, to zawsze trzeba szanować i po prostu nie robić dymów, o, nie robić dymów. No i w końcu jakby to powiedzieć, ojciec, jeśli ty go będziesz szanował cały czas, pomimo tego, co mówi i tak dalej, no to gwarantuję ci, że, że z czasem, no, będzie ciebie sam szanował, powie ci, że jesteś spoko, no nie? Jesteś spoko gdzieś tam gościu, szacunek i tak dalej. I tyle wystarczy, no nie? Mam nadzieję, że zrozumiałeś, trzymaj się i do usłyszenia.